Moi drodzy, witam serdecznie na takim zestawie zdrapek za 40 zł. Starożytny skarb, pół miliona w banku, ekstra linie, to są zdrapeczki za 10 zł i za piątkę mam dwie, dużo kasy i pieniędzy jak lodu i zaraz się okaże, czy będzie tak dużo kasy jak lodu. Ekstra linie na koniec. Zaczniemy sobie od tych za piątkę. Przybliżamy i drapiemy numerek 9. I tu szukamy 19, 34, 23 i 17. A jest 24, 33. Jakie fajne boki wyskakują. 1, 2, 20, no, 8, 16, wszystkie możliwe. Wszystkie możliwe boki dali. Wygrywającej ani jednej. Kontrolne potwierdzają. I teraz pieniędzy jak lodu numerek 13. Ciężko tą zdrapkę ustawić, żeby była widoczna cała. O, może tak. I tu szukamy sobie 23, 34, 33 i 42. Widać, widać. I co tutaj dali? 25, 40, 12, 24, 43, 19, 38, 17, jest diamencik, 45 i diamencik daje 5 zł. C i C. No to jedna piąteczka tutaj się spisała, jedna nie. No to teraz starożytny skarb sobie zróbmy. Numerek drugi. Jeszcze nigdy nie miałam w tej zdrapce tego bonusa. Dobra, drapiemy. A wy trzymajcie kciuki oczywiście. Tu mamy ibis, skrzynia, Kleo, Sfinks i dzban. Gra druga, Sfinks, Kleo, łuk, piramida i słońce. No to już bonusa nie będzie.
Gra trzecia, wielbłąd, mumia, piramida, palma i dzban, słoneczko, harfa, palma, wszystko pojedynczo. O nie, drugie słoneczko. No i mumia wszystko zepsuła. A i ta mumia, papirus, znowu mumia, dzban, winogrono, ibis, wielbłąd, papirus, papirus, łuk i faraon tym razem zepsuł zabawę. Winogronko, wielbłąd, ibis, statek i statek. Czyli starożytny skarb pusty, tu jest U i A. Pół miliona w banku teraz, numer 17. I czy tutaj będzie jakaś wygrana? Szukamy 1, 8, 15, 27 i 7. O, mam złoto, fajnie. No złoto daję tylko przypisaną, ale będzie wygrana. 33, 17, drugie złoto, brawo. 34, 2, 35, 11 i 25. Wysyp złota dziś. 19, 29, 26, 3 i 6. I ostatni rząd. 28, 22, 14, 23 i 32, czyli wygrane tylko pod złotem. Ale są aż dwa takie pola. I to nie jest tylko. Tu jest 10 i tu jest 10, 20 złotych. No pół miliona w banku nie będę miała, zgodnie z nazwą, ale 20 złotych z 40 już mam. Nie, 25. Przepraszam, bo jeszcze tu piątka. No to jeszcze zobaczymy sobie ekstra linię z numerem 20, który ostatnio dla mnie dość szczęśliwy. I tu szukamy sobie czapkę i wiatrak. Czapka, wiatrak.
Tu się czapeczki ukryły. Tu wiatraczki były. Tu wiatrak. Kolejne dwa to słoń i sakwa. Żebym znowu z dzwonem nie pomyliła. <laughs> Słonik i sakwa, ale co zrobić, jak to jest takie podobne? Tu słonik. Słonik. O właśnie, już chciałam dzwona atakować. Słonik. Tu słonik. I tu słonik. Kolejne dwa to piłka i leżak. Tu leżaczek, tu leżaczek. Tutaj. Tu piłka. Tu piłka. Dobra. Lecimy z następnymi. Gwiazda i dzwon. No teraz można dzwona drapać. Dzwon. Gdzieś tu jeszcze były. Tu są dzwony. Tu dzwon. I tu gwiazdki nie ma. Teraz mamy balony i serduszko. Balony widziałam. Balony i tu jeszcze był wiatrak. Tu balony. Tu balony. I tu balony. Serduszka nie ma. Cytrynka i kwiatek. I szukamy. Cytrynka jest. Tylko jeden symbol z dwóch dali. Teraz słoneczko i motylek. Motylka gdzieś widziałam. Tu słońca nie ma. Słoneczko mamy za oknem. Podkowa i diament. Podkowy są. Diament.
Tu podkowa i tu. I koniec. Teraz mamy lody i okulary. Są okularki. Tu są. Tu są i lody. Dajcie jakąś linię. Tęcza i klapki. Tęcza. Tęcza, klapki. Są symbole, ale tak sprytnie omijające. Tęcza. Następnie mamy kraba i popcorn. Krabik jest. I tu jest popcorn. Kolejne dwa kości biedronka. Biedroneczki są. Tutaj też. I tu. No i ostatnie dwa. Korona i łódź. I chyba nic z tego nie będzie. Korona, korona. No właśnie. I zablokował ptaszek. Tu jeszcze był popcorn, no ale nie było klucza. No dobrze. Kontrolne mamy różne. Także, moi drodzy, wynik nie jest ogólnie taki zły, bo z 40 zł tu mamy 3 puste, ale za to te dwie zdrapki oddały 25 zł. Na minusie 15, ale da się przeżyć. 25 na pomnożenie mam. Ja Wam pięknie dziękuję za obecność i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!